Z inicjatywy Franciszkańskiego Zakonu Świeckich działającego przy parafii Świętego Antoniego w Gdyni wspólnota parafialna otrzymała relikwie błogosławionej Anieli Salawy. Dokonało się to podczas uroczystej Eucharystii 9 września 2010 roku. Przekazania relikwii dokonał ich kustosz ojciec Stanisław Sikora z Krakowa. Przekazał je na ręce proboszcza ojca Jana Maciejowskiego. Wcześniej przez kilka dni ojciec Stanisław przygotowywał wspólnotę parafialną i franciszkański zakon świeckich poprzez głoszenie słowa, ukazując postać błogosławionej Anieli, pokazując przede wszystkim jej wielkie znaczenie dla dzisiejszego, współczesnego świata.
Odpowiedzialna za współpracownice i przyjaciółki, cierpliwie znosząca utrudnienia służbo, służąca Bogu przez uczciwą pracę.
Ty jesteś darem Boga dla naszych czasów. Wyjednaj nam łaskę, abyśmy głębiej pojęli sprawy Boże, abyśmy lepiej zrozumieli naszą rolę w Kościele Świętym, nasze posłanie i zadanie we wspólnotach. Pozwól nam żywo tego doświadczać. Módl się za nami, błogosławiona Anielo Salawo.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusa.
Relikwie potwierdzone stosownym pismem władzy kościelnej. Przekazuję je tutejszej wspólnocie parafialnej, wspólnocie Franciszkanów świeckich, dla ich pożytku duchowego oraz dla ich życia religijnego. Niech obecność relikwii będzie żywym świadectwem i znakiem, o co prosimy błogosławioną Franciszkankę świecką, znakiem Bożego błogosławieństwa.
W imieniu Franciszkanów Świeckich za chwilę zostanie złożone przyrzeczenie.
U stóp tego ołtarza chcemy powierzyć Ci codzienne sprawy naszego życia, cierpienia serca, niedomagania ciała, słabości ducha, niewierności i zaniedbania, ale także wszystkie starania, dokonania i dobre dzieła. Uroczyście przyjmując Twoje relikwie, pragniemy zobowiązać się do odnowy naszego życia, do jeszcze wierniejszego wypełniania naszego powołania, do doskonalszej realizacji franciszkańskiego charyzmatu, zgodnie z Ewangelią naszego Pana i na wzór naszego Zakonodawcy.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Ogromnie się cieszymy, że dzisiejsze święto liturgiczne błogosławionej Anieli Salawy do naszego kościoła na wzgórzu przybywa ona sama w swoich relikwiach, aby jako służąca krakowska pokazać i nam tutaj na wzgórzu, w Gdyni, nad morzem, że służba Bogu i człowiekowi prowadzi do świętości. Złożyliśmy jej relikwie na szalu utkanym z codzienności, szarej, trudnej, czasami ciężkiej. A te lilie wokół szalu i na nim ukazują, że do tej codzienności można swoim życiem, swoim postępowaniem dodawać piękno. Dzięki Bogu, który w sercu mieszka. I za ten przykład takiego życia, codziennego, szarego, ale jakże pięknego, dziękujemy błogosławionej Anieli Salawie. Dziękujemy Kościołowi, że dał nam ją za wzór, za przykład. Że w każdej sytuacji życia, niezależnie od tego, jaką pracę człowiek wykonuje, może zostać świętym. Byleby tylko wszystko wykonywał zgodnie z wolą Bożą. Pragnę podziękować ojcu Stanisławowi za przekazanie relikwii. Pragnę podziękować za to, że przeprowadził rekolekcje dla wspólnoty Franciszkańskiego Zakonu Świeckich. Cieszymy się, że razem możemy na zakończenie tych rekolekcji uwielbiać dzisiaj Chrystusa.
Dziękuję również i Wam, wspólnotom Franciszkańskiego Zakonu Świeckich z Gdyni i z regionu tutaj za Waszą obecność, tak dzisiaj liczną i piękną. Jest również i ten wyraz takiego zaangażowania w życie Kościoła, w jakim mówił i jakim marzył święty Franciszek.
W swojej homilii ojciec Stanisław przypomniał m.in. o tym, że duchowość franciszkańska błogosławionej Anieli rodziła się, wzrastała u krakowskich franciszkanów. To tam błogosławiona Aniela modliła się w pięknej bazylice świętego Franciszka. Mimo tego jednak i mimo tego, że złożyła ślub czystości, żyła w samotności, nie zdecydowała się wstąpić do drugiego zakonu, nie została klaryską. Wybrała życie w trzecim zakonie jako osoba świecka. Ojciec Stanisław ukazał, że ta jej właśnie decyzja jest ważna dla nas. Pozostając osobą świecką, jest świętą, jest zbawiona. Dlatego jest dla nas tak ważna, że jest jedną z nas, jest osobą, która jest przykładem dla każdego człowieka.
Pragnę z całego serca podziękować ojcu Stanisławowi w imieniu własnym, naszej wspólnoty klasztornej, parafialnej, wspólnoty Franciszkańskiego Zakonu Świeckich za przeprowadzenie rekolekcji. A nade wszystko pragniemy podziękować, że jako kustosz relikwii i odpowiedzialny za kult błogosławionej Anieli Salawy przywiozłeś nam osobiście te relikwie, ten cenny skarb dla naszej wspólnoty.
Za chwilę udzielę błogosławieństwa relikwiami błogosławionej Anieli, ale właściwie to chciałbym powiedzieć tak. Tutaj na wzgórzu Świętego Maksymiliana, jako franciszkanie pierwszego czy trzeciego zakonu musimy być świadomi tego wszystkiego, co się dokonało w Krakowie. Bo zanim wielki rycerz i apostoł niepokalanej święty Maksymilian przybył do Krakowa w 1919 roku, już nic nieznaczący człowiek, służąca przed tymi samymi figurami, przed tymi samymi obrazami Matki Bożej modliła się. To dla nas, którzy cicho chcemy się modlić, jest bardzo ważne. Was wszystkich tutaj obecnych, wasze rodziny, bliskich i dalekich, miejsca pracy, miejsce nauki, miejsce codziennego życia, za wstawiennictwem świętej Franciszkanki niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.